Siemaneczko, Bonus BGC z tej strony. Najserdeczniejsze życzenia urodzinowe dla Przema. Dużo zdrówka, szczęścia, miłości, pieniędzy, czego sobie zapragniesz. Życzenia ode mnie i od Miłosza i Macieja. Dla najlepszego luja trenera Lawety. Specjalnie dla ciebie krótki freestyle. Na kościańskim rejonie nie jest kolorowo, czasem zapija się smutki i bywa chilloutowo. Na kościańskim rejonie bieda tutaj piszczy. Nie ma co się martwić, musisz podnieść się ze zgliszczy. Tutaj pierwsza miłość i rozczarowanie za stracony czas i porytą banię. Wyciągnąłem wnioski, nigdy nie ufaj kobiecie. Zamąć ci w głowie wokół palca oplecie. Pozdro 600 Przemo, trzymaj się tam sztywno na rejonie. Przy okazji zapraszam cię na Łazarz na wódeczkę. Wypijemy coś, spalimy wąsa. Pozdro 600. Elo!